Cześć, dzisiaj wam powiem, jak wygląda moja codzienność. Poniedziałek, godzina siódma, włączam komputer. Godzina dziewiąta, włączam Disco Studio, powtórkę na Polo T V. Siedzę na komputerze do jedenastej. A potem siedzę na komputerze od siedem, od czternastej do siedemnastej. osiemnasta piję kawę. Godzina osiemnasta pięć słucham muzyki na telefonie. Godzina dziewiętnasta trzydzieści oglądam Świat do Kiepskich, tak w poniedziałku do środy. Potem czwartek, godzina siódma włączam komputer i oglądam Polo T V, powtórkę Disco Studio o dziewiątej. I siedzę w komputerze do jedenastej. Potem siedzę w czwartek na komputerze od siedemnastej do dwudziestej. Piątek, godzina siódma włączam komputer, dziewiąta oglądam Disco Studio powtórkę, siedzę komputer do jedenastej. Potem siedzę od czternastej do siedemnastej. osiemnasta piję kawę, osiemnasta pięćdziesiąt muzyki na telefonie, godzina dziewiętnasta oglądam Świat do Kiepskich. W sobotę siedzę na komputerze od dwunastej do piętnastej. Niedziela. Siedzę na komputerze od trzynastej dwadzieścia do trzynastej czterdzieści. No i tak to wygląda. I tak dookoła. No, to, to to samo. A wy, wy się pochwalcie. Co wy robicie? Co, co, codziennie? Na razie, cześć.